To Twój przełożony decyduje o Twoim awansie, więc pytanie, na co on będzie zwracał uwagę. Prawdziwi liderzy patrzą na jedno, na branie odpowiedzialności. Osoby, które biorą odpowiedzialność za projekt czy projekty, a nie za zadania, są traktowane jak skarb w zespole przez menadżerów. Co to oznacza w praktyce? Scenka ze spotkania. Pada pytanie i jedną z odpowiedzi mogłoby być: nie wiem, to nie mój dział. Alternatywa: nie znam odpowiedzi, ale się dowiem. Dowiem się do końca dnia i dam Ci znać. Ta druga postawa sprawia, że jesteś kojarzony z osobą pomocną i niezawodną, osobą, która bierze odpowiedzialność za całość. To nie jest kwestia robienia więcej, chodzi o zaangażowanie w wynik, nie tylko robienie minimalnego minimum. Dobrzy liderzy nigdy nie myślą kategoriami on pracuje dużo. Zatem chcesz awansu? To bierz odpowiedzialność za projekty, nie tylko za pojedyncze zadania. Dobry menadżer to Twój sojusznik, ale to od Ciebie zależy, czy zauważy właśnie Ciebie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zaobserwuj mnie, żebyś był na bieżąco z kolejnymi filmami, które wspierają Twój rozwój w branży I T.